Ho, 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 ho! Dzisiaj jadę na moim reniferze. Jedziemy na Moto Mikołaje do Kluczborka, gdzie zaraz rozpoczniemy imprezę. W tym roku będziemy zbierać pieniążki na mieszkańca Kluczborka, piętnastoletniego Miłosza, który jest e, bardzo chory, e, cierpi na dziecięce porażenie mózgowe. No i tą imprezę dedykujemy właśnie mu. Ho, ho, ho! Także jest mega pompa. Ho, ho, ho! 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 Siema. <laughs> Ale wyście wyjebali tu, kurwa. <laughs> Siema. Ale kurwa przytyłeś. <laughs> No to dobra, to poczekamy. Nie wiem, kto będzie kierował. O, Stachu jest. Kurwa, sanie jak ta lala, nie? Jeszcze z pochodniami. Cześć. <laughs> I kto, kto będzie jechał maluchem? Aha, już jedzie. Ej, muza gra? Gra muza? Muzyka będzie grała? Dzień dobry, święty Mikołaju. Jakieś Last Christmas byście mogli włączyć. Mikołaju, będziesz coś nagrywał? Tam na sanie wam wrzucę tą kamerę. <laughs> Po drabinie Mikołaj wchodzi. <laughs> No? Czekaj, ja sobie cofam. Dobra, jedziemy. Wow. Ale lekko, nie? Czy mocno?
Nie wiem, gdzie są tam. Wyjebał ziomek.
Widziałem, Piotrek go zbiera, nie? Siema.
Ziomek się rozpierdolił teraz przed rondem?
No, tyś go zbierał, nie?
No.
Dzwoniłem do ciebie ten.
A kurde, mam telefon w plecaku.
No, bo stary, myśmy tu przyjechali za piętnaście i nikogo nie było. Mówię, kurwa, co jest?
Nie, lekko, lekko. No. Tam nic się nie stało.
Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself A merry little Christmas.
No właśnie nie wiem, czy, czy zostajemy tu chwilę jeszcze, bo jeszcze mówią, że jeszcze dojadą.
No to po, to Pół godziny, dobra.
Pół godziny? No.
No to okej, dobra, to dobra.
Będziecie jechać pierwsi, nie? Tym powozem, później motocykle.
Nie, Damian pojedzie pierwszy, czy to pojedzie pierwszy, jak mówisz?
Jak, bo ja mam tego Mikołaja, też się mogę gdzieś...
O kurwa, to
mogę gdzieś... Mogę gdzieś się...
A możemy tak zrobić zdjęcie teraz. Panowie też, też, bo jak Mikołaj też dużo.
He? Tak? A czemu nie dzwoniliście po nas?
Byłeś na walce, Stasiu powiedział, nie chciał cię zabrać.
No ale to walka trwała do dziesiątej czy do jedenastej tam, a ja nie wiedziałem, że wy do drugiej będziecie. Ja myślałem, że wy to będziecie dzisiaj stroić, że jednak zrezygnowaliście wczoraj.
Nie, co ty, wczoraj wszystko, zobacz, przecież to jest dzieło.
Tak? Siema. Nie poznajesz ludzi?
Kurwa.
<laughs> Czemu?
Ty w ogóle w kule lecisz. Czemu ty z nami nie jeździsz?
Będę jeździł.
Będę jeździł, będę, będę.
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 Za niedługo, za niedługo.
Będę. Niedługo. W czerwcu.
<laughs> Szyna, jak samochód? Jak samochód? Dobrze. Wspaniała impreza dzisiaj, naprawdę nie wiedziałem, że tak sporo nas przyjedzie na tą imprezę.
We go, we go, we, we go, we go, we. Up, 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 up.
Dzięki, tu masz cukierkę. O. Siema.
Czeka, coś się tam sypie.
A jak kurwa.
Co kurwa? Co kurwa, ty?
Nagram cię, jak wrzucasz.
Tak?
Będziesz na filmie, no. Albo ładnie wrzuć tak, żeby było widać. O, o.
Czekaj, bo ty wyciągniesz to zaraz. Nie weszło.
<laughs> To jest zaplombowane, nie mam kluczyka. <laughs> Stachu. <laughs> O, dziękuję. Ale wepnij mi tą dwudziestkę, dobra? O, dzięki.
Lepiej do puszki niż księdzowi, nie? <laughs> Lepiej do puszki niż księdzowi. <laughs> A. Co tam?
Powoli.
Zbiera się. <laughs> No. <laughs> Siema. Co? <laughs> Nie, cukierków to mam cały kask.
Zimno.
Tu masz cukierki, albo tutaj. Ja. Ho, ho, ho! Iha. No to jedziemy dzisiaj na Moto Mikołajki do Byczyny. Były w Kluczborku, teraz Byczyna. Jest z nami trochę motocyklistów i będzie zabawa. Iha, iha. Ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Jedzie maluch cabrio z saniami. Wjeżdżamy zaraz na byczyński rynek i tam będzie odbywała się właśnie cała impreza. Wesołych świąt! Ho, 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 ho! Malan, jedziesz! Daj mu na zimnym! Daj mu na zimnym! Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Ludzie bardzo widzę pozytywnie są nastawieni. Każdy nam macha. Hej! Ho, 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 moje kochane dzieci! Moje kochane dzieci! Ho, ho, ho! Ho, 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 ho! Mikołaj do was już jedzie! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Ho, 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 ho! Ho, ho, ho!
Ho, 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 dzieci! Merry Christmas. Mikołaj. Prawda. Prawda. A tu prosto z Laponii przyjechałem. No. Mikołaj biedny jest i go nie stać na lepszy samochód. Mikołaj? Mikołaj ma. <laughs> Dziękuję. Mikołaj da ci prezent. Masz prezent od Mikołaja. O, święty Mikołaj nie odmawia nigdy! Ho, ho, ho! Ja jestem prawdziwym Mikołajem! Bo ja jaki święty Mikołaj ma długą brodę?
A prawdziwa ta broda?
Prawdziwa. Bo Mikołaj się nie goli. No dotknij.
A no, faktycznie.
Prawdziwa, nie?
Ale coś nie wygląda mi na Mikołaja. Głos Mikołaja motor?
Pokaż Mikołajowi. O. No ten sam kask co Mikołaja. O. Podobny, podobny Mikołaj. Ja jestem prawdziwym Mikołajem. Co wam przynieść? Mam. Jak nie? Ale do, dotknij moją brodę, to jest prawdziwa broda. Gdzie? Ale, bo Mikołajowi zimno było. Ale Mikołajowi zimno było. E, jak? Jestem gruby. Patrz, jaką mam grubą rękę. Rękę. Musisz, musisz tutaj stanąć.
Kiedy to będzie na YouTube? Dobra, jest na ja siedzę z Mikołajem.
No, siądź sobie.
Siedzę, siedzę.
I możesz ten, zdjęcie zrobić. Możesz dać komuś telefon.
Nie no, ja sobie zrobię selfie z Mikołajem. Mikołaj wie co to selfie?
No.
Dobra.
Mikołaj jest stary, ale wie, co to jest.
Taki stary, że wcale. A skąd Mikołaj ma takiego malucha?
No, Mikołaj ma, dostał.
Na Allegro Mikołaj kupił, co nie?
Na O L X-ie Mikołaj kupił malucha, żeby jeździć do dzieci i prezenty nim dawać, wiesz? A ja sobie wezmę dwa.
Ho, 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 dzieci! Ho, ho, ho! Yy, na chwilę obecną mamy niecałe tysiąc siedemset złotych uzbieranych. Plus yy, podliczymy jeszcze dzisiaj pieniążki, które zabraliśmy teraz yy, chwilę temu na, na imprezie na rynku. No i wtedy zrobimy podsumowanie wszystkich, wszystkich funduszy uzbieranych i pojedziemy yy, przekazać Miłoszowi.
Machamy, machamy, żegnamy Mikołajów, tak.
Machamy!
Cześć, do zobaczenia za rok, zapraszamy serdecznie.
Cześć!
Machamy, kochani, machajcie, machajcie.
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Eee, Mikołaj do domu musi jechać! Skończył robotę, do domu jedzie Mikołaj! Fajrant!